Nazywam się Halina Jasińska. Tytuł wiersza Tak będzie. Autor Lucyna Woźnica. Na dachu świata hula wiatr. U progu smutek się pałęta. Być może jest gdzieś taki kąt, gdzie skryć się można raz od święta. Myśli się biją, jak mam trwać i nie zagubić sensu trwania. Codzienność, jak złośliwy gnom, może nas straszyć do znudzenia. A takie proste zdałoby się zaczerpnąć z bogactw niekłamanych, wyrzucić teczki takich spraw, co załatwione, będą ranić. Niczego nie chcieć, co jest stąd, przytulić myśli zabiegane, kwiaty podlewać, słuchać żab, ze świerszczem gadać i nad ranem zamykać okna, bo w pokoju zapachy bzów się rozgościły. Tak chcę i od jutra tak będzie. Właśnie zbieram siły.